Nagrywamy. Chcesz zostać gwiazdą YouTube'a?
Chcesz. No widzisz? Słuchaj, mamy dla ciebie takie zadanie.
A to było całkiem sarkastyczne.
Ale masz taki niesarkastyczny tekst.
Gotowy? Nie. Co miałem powiedzieć? Hejka, skoro tutaj się znalazłeś, chyba potrzebujesz pomocy z zapisami na W F, prawda? Świetnie się składa, chodź, zaraz wszystko Ci pokażę. Więc ogólnie, na samym początku warto się zorientować, na co chcemy się zapisać i czy dane, na dany W F są terminy, które nam odpowiadają. Polecam to zrobić przynajmniej jeden dzień przed zapisami. W tym celu wchodzimy na stronę internetową plan kropka u e kropka wroc kropka p l i szukamy W F-u, który nas interesuje. Wybór robi wrażenie, prawda? Kiedy już znaleźliśmy obiekt naszych zainteresowań, w moim przypadku tenis stołowy w czwartek na godzinę piętnastą, czekamy na otwarcie zapisów. Informacje, kiedy to będzie, znajdziesz na Facebooku samorządu. Dokładnie, to chciałem powiedzieć.
Bardzo mądry jesteś.
Teraz przejdźmy do samych zapisów. Logujemy się do naszego ulubionego USOSa, wchodzimy w zakładkę dla studentów, klikamy w rejestrację i rejestrację na przedmioty. Następnie klikamy w naszą rejestrację. Tutaj wyświetlą się wszystkie W F-y, na które możemy się zapisać. Można się pogubić, co nie? Szukamy na liście tego, który wybraliśmy i modlimy się, że jest przynajmniej jedno miejsce wolne. Klikamy w ten mały koszyczek zakupowy i przechodzimy do wyboru konkretnej godziny. To na szczęście już mamy wybrane, więc tylko zaznaczamy czas, który nam pasuje. Zostało nam kliknąć na dole rejestruj i gotowe. Jesteś zapisany na W F. Jesteś zapisany na W F. Pięknie. Yeah!